Szczęść Boże, witajcie w sercu Maryi. Wieczór to czas wyciszenia i oddania naszego serca Bogu. Dziś pomódlmy się o zdrowe serce, nie tylko w sensie fizycznym, ale także duchowym. Niech nasze serca biją rytmem Bożej miłości, niech będą wolne od ciężaru grzechu, napełnione pokojem i siłą Ducha Świętego. Zatrzymaj się na chwilę i powierz swoje serce Panu. Uczyńmy znak krzyża i módlmy się. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Panie, który stworzyłeś moje serce, Ty znasz je najlepiej, lepiej niż ja. Wiesz, kiedy bije radośnie i kiedy staje się ciężkie od trosk. Boże, proszę, abyś wypełnił je swoim pokojem, uleczył każdą ranę, oddalił wszelką gorycz i lęk. Daj mi serce czyste i pokorne, które kocha, przebacza i ufa. Niech bije rytmem Twojej woli, niech napełni się siłą Ducha Świętego. Panie Jezu, Ty powiedziałeś: uczcie się ode mnie, bo jestem cichy i pokornego serca. Panie, uczyń moje serce podobnym do Twojego. Amen. Niech Bóg błogosławi Twoje serce, niech obdarzy Cię zdrowiem duszy i ciała. Niech Jego pokój wypełni Twój dom, a Jego miłość prowadzi Cię każdego dnia. Moi drodzy, jeśli ta modlitwa poruszyła Wasze serce, zostawcie lajka w górę, zasubskrybujcie nasz kanał, aby razem trwać w modlitwie i podzielcie się tą modlitwą z tymi, którzy jej potrzebują. Niech Was Bóg prowadzi. Amen.